Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, mamy idealną pogodę dzisiaj. Prawie nie sypie. Ponieważ dach mi się skończył ze strony południowej, wschodniej i zachodniej, to dzisiaj jest idealna pogoda, aby zacząć kłaść panele od strony północnej. Czekam właśnie na chłopaków, zaraz mają podjechać i bierzemy się za dokładanie jeszcze paneli. Nie wiem, czy już wrzuciłem Wam filmik o tym, jak montowałem falownik, czy jeszcze nie, no ale na pewno albo był, albo będzie. Dobra, dzisiaj będzie relacja z zakładania paneli. Jesteśmy, mamy konstrukcję, trochę tego żelastwa jest i to nawet ciężkie. Będziemy to montować tutaj za płotem, w stronę południa, nie w stronę północy. No bez przesady, aż takim głupkiem nie jestem. Więc tu będziemy kombinować. Chłopaki już się cieszą, ładna pogoda jest. Nic nie znajdziemy. Zobaczcie, jaki ładny dołek.
Tam? Dobra, ludzie. Bo zaraz będziemy od ulicy chodzić.
Ja chyba jak to będę ogradzał, to tą maszynkę powrzucę. Słupki stoją. Czy zaraz będą stały lepiej. I powoli zabawa będzie przednia. Stwierdziliśmy, że stawiamy dwa w tamtą stronę, jeden za drugim, nie w tą stronę, bo tu za daleko trochę wchodzi w pole. Idealna pogoda. Taki mały młoteczek.
Wyciągnąć?
Malutki ten młoteczek. Ile to waży? 20 kilo?
Niedużo. Ile? Ja jeszcze raz miałeś? 3,20?
Tak.
Minus 1,60 m?
No właśnie to chcę zrobić.
To ile jest?
Zaznaczy 1,60 m, a po co będzie liczył?
No właśnie.
<laughs>
Dlatego zaznaczam 60.
To było...
To będzie dobrze.
Albo 3,20.
Nie, to bez groszy.
Za zimno. Widać, że maszyną się w mrozie nie chce pracować. Daj mu na zimnym!
O Boże, to ma wejść do tej kreski.
No wejdź do kreski, tylko średnio idzie.
Tu jest kreska.
Jedziemy?
Tu.
No.
Dobra, nie było mnie na moment, bo musiałem jechać na uczelnię sprawy pozałatwiać. Jak tutaj widzicie, już postawili wszystkie paliki, ładnie stoją. Elegancko. Teraz będziemy to kręcić i na dzisiaj wystarczy. Bo powiem wam, że pogoda jest niesamowita pod względem zimna, jak się tak robi na polu. A jeszcze tutaj wynikła taka fajna sytuacja, jak rozmawiałem, bo mówię, patrz, jakie zasypane panele, chyba będę je reklamował, bo pod śniegiem nie produkują. I się okazuje, że ludzie naprawdę potrafią dzwonić o to, że mają zasypane panele i one im wtedy w ogóle nie produkują. A ostatnio słyszałem jeszcze taki hicior, że niektórzy sprzedawcy paneli nawet twierdzą, że te panele w nocy produkują. Że od światła księżyca też będzie energia produkowana i w ten sposób sprzedają. To już jest chyba trochę przegięcie. Co prawda słyszałem kiedyś o takich tych, że panele falowniki potrafią się aktywować w nocy, jak jest pełnia. No ale to bez przesady. <laughs> Taki kit już ludziom wciskać. Dobra, wracamy do roboty. O. Kręcimy poprzeczki. Będzie ładnie, jak widzicie, śnieżek pada.
Dobra. Wiesz to.
Więc jest dobrze.
Poczekaj, na razie i tak musi ręką tak kręcić, wiesz?
Jak widzicie, konstrukcja powoli powstaje. Już mamy poprzeczkę trzecią zakładaną. A, jeszcze taka jedna uwaga. Sprawdzajcie, czy jak wam zakładają takie rzeczy, to czy one mają atesty. Bo wiem, że u kolegi pozakładali, to wyglądały trochę jak takie gotowce z Castoramy. I podejrzewam, że jakby później przyszła jakakolwiek awaria czy cokolwiek, to nie będą mieli na to już gwarancji, bo nie na atestowanych wieszakach.
Dobra, postawione są już, powiedzmy, rusztowania główne. Mamy zamontowane te, w miarę wypoziomowane oczywiście, jeszcze podejrzewam, że będziemy to poprawiać. Teraz tylko beleczki poprzeczne. O, jak to by były kontrłaty chyba teraz, tak jak na dachu. Koniec pracy na dziś. No udało się, myślę, że jak na taką pogodę to bardzo dużo zrobić. Zobaczcie, stoją stelaże poskręcane. Tutaj już mamy poskręcane kontrłaty, tak. No i jutro od rana zaczynamy z powrotem zabawę. Mam nadzieję, że jutro już się uda skończyć. Ten dzień jest teraz strasznie krótki. No i będę musiał jednak zadzwonić o to, że mi panele w nocy pod śniegiem nie produkują.